Zobaczmy, co tutaj otrzymamy, jak zaczniemy rozwiązywać to równanie. Prawą stronę uporządkujemy, opuścimy nawias ze znakiem minus i zauważmy, że po prawej stronie otrzymamy dokładnie to samo, co po lewej stronie. Takiego rodzaju równania nazywamy tożsamościowymi. To znaczy, to są równania, w których rozwiązaniami są wszystkie liczby rzeczywiste, bo zwróć uwagę, że jeżeli wstawisz w miejsce x cokolwiek po lewej stronie, tutaj w miejsce x, jakąkolwiek liczbę, jaka przyjdzie Ci do głowy, to taką samą liczbę musisz też wstawić tutaj, prawda? Więc wykonasz po lewej i po prawej stronie równania to samo działanie, więc ta równość będzie zachodziła zawsze dla każdej liczby rzeczywistej. Więc tutaj tylko zapiszmy, że to jest równanie tożsamościowe charakteryzujące się tym, że ma nieskończoną liczbę rozwiązań.